Projekt, który powstał pomiędzy właśnie firmą Winkelmann a Legnicką Specjalną Strefą Ekonomiczną przed naszym budynkiem.
Łączniki zostały rozwiązane, które zostały sobie przedstawione. Drewno budowaliśmy zachęca też Państwa do lektury naszej publikacji, szczególnie do rozprawy Karis.
To, co robimy de facto od dwóch lat, czyli łączymy polski i ukraiński biznes. Zapraszamy do tego, żeby polski biznes inwestował na Ukrainie, ale też korzystamy z tych doświadczeń ukraińskich i efektem tej konferencji ma być budowanie mostów polsko-ukraińskich, przybliżenie też tych wszystkich ulg podatkowych i tego, co można zaoferować. Niech przykładem będzie to, co oferuje Legnicka Strefa, czyli ulgi w podatku i wydana decyzja właśnie dla firmy ukraińskiej, która zainwestowała w Legnicy. Ale jestem też przekonany o tym, że firmy ukraińskie, które nawet w pierwszych dniach wojny i w ciągu tych dwóch lat przeniosły swój biznes do Polski, bo jest bezpieczniej, to kiedy ta wojna, mam nadzieję, szybko się zakończy i wróci na ten biznes na Ukrainę, to swoje oddziały zostawią tutaj w Polsce, bo tu już będą mieli relacje biznesowe, tu już będą mieli odbiorców, więc po prostu rozwój gospodarczy Polski i Ukrainy.
Właśnie Polska jest najbliższym sąsiadem Ukrainy. Mówi się o tym tam, że, że mogą Niemcy odbudowywać, Francja, ale właśnie bez Polski też będzie ciężko, no bo to jest taki właśnie najbliższy partner, a tym bardziej, tak jak mówisz, jeżeli ktoś relokował swoje firmy już tutaj właśnie, a wy tym, w tym pomagacie, no to też będzie łatwiej tak te kontakty nabywać.
Eee, trzy elementy, które mogą się wydać bardzo patriotyczne i narodowe, ale one są niepodważalne. Eee, ta sama kultura, ta sama wiara, to samo partnerstwo, które jest od dziesięciu lat. Przecież młody, młodzi Ukraińcy często nie tylko pracowali, ale to się uczyli, studiowali. Więc to już są relacje, których ani Niemcy, ani Francuzi, ani Brytyjczycy nie nadrobią. Bliskość do domu, czyli bliskość kontaktu. No i kolejny element. My też to przeżywaliśmy jako Polacy, kiedy w latach dziewięćdziesiątych wyjeżdżaliśmy na zachód i byliśmy traktowani jako pracownicy drugiej kategorii. Jestem o tym przekonany, że Ukraińcy w Polsce nie są traktowani jako pracownicy drugiej kategorii. I to są nasze doświadczenia też sprzed wojny. Przecież mnóstwo Ukraińców pracowało w Polsce, budowało silne, jakby siłę polskiej gospodarki i wiemy, jakie są doświadczenia w firmach strefowych, że byli tak samo traktowani jak Polacy, mieli takie same wynagrodzenia, byli tak samo ubezpieczani, bo legalnie pracowali. Więc ja myślę, że to wszystko powoduje, że Polska dla wielu Ukraińców będzie tym krajem pierwszego wyboru.
No właśnie, wy jako Legnicka Strefa, tutaj to może też opowiedz kilka słów, jakie firmy są tutaj relokowane, ukraińskie, w jakim właśnie, może w jakich kierunkach, w jakich sferach, tak?
Po pierwsze, naszym głównym celem jest też przedstawienie oferty tego, czym dysponuje Legnicka Strefa. Czyli po pierwsze robiliśmy spotkania, gdzie uczyliśmy przedsiębiorców ukraińskich, jak płacić podatki w Polsce, jak uzyskać ulgi podatkowe, jak zarejestrować działalność gospodarczą. Na tym się skupiliśmy w pierwszych dniach po wybuchu wojny. Kolejna konferencja, którą organizowaliśmy, jak wygląda edukacja, bo przecież matka, która przyjechała z dziećmi, pierwszym jej celem było znalezienie dachu nad głową i żeby dzieci mogły pójść do szkoły. Dzisiaj jest ten czas, kiedy często te matki stanęły już na nogach, często mają wynajęte mieszkanie, dzieci świetnie się uczą w polskich szkołach, w dedykowanych klasach dla dzieci z Ukrainy i często te matki chcą podejmować pracę, ale nie chcą pracować na czarno, tylko chcą mieć ubezpieczenie, chcą płacić podatki, więc to są te rzeczy, na których się skupiamy. Natomiast wymiarny, wy, wymierny też efekt takich spotkań, my nie tylko chcemy zachęcać biznes ukraiński, ale biznesowi polskiemu pokazać, że są możliwości. Stąd też zaangażowanie pracowników Legnickiej Strefy, bo przecież jeździmy systematycznie na Ukrainę, bierzemy udział w konferencjach, ale korzystamy z doświadczeń Ukraińskiej Izby Handlowej, Związku Pracodawców, który dzisiaj jest partnerem tego wydarzenia. Mamy kontakt z konsulatem, mamy kontakt z PAIH-em. My te wszystkie siły chcemy jakby łączyć i pokazywać, jaki jest potencjał. Natomiast oczywiście magnesem, i to jest naturalne, są duże ośrodki akademickie. Wrocław, Kraków, Poznań. Natomiast miasta z terenu oddziaływania Legnickiej Strefy też mają swoją ofertę. Mogę przykład z Legnicy podać. W firmach strefowych pracuje dużo Ukrainek i e, Ukraińców. E, w największym, u największego pracodawcy K G H M Polska Miedź S A też pracują ludzie z Ukrainy, więc to pokazuje, że ci ludzie przyjechali, część uciekło przed wojną i przed tą traumą, ale dzisiaj już stoją na nogach, pracują, dzieci się uczą w szkołach, płacą podatki, czyli mówiąc inaczej, budują siłę polskiej gospodarki. Natomiast my oczywiście mamy doświadczenia od lat z biznesem ukraińskim i w tych dziedzinach, z których słynna jest Legnicka Strefa, bo przecież Dolnośląski Klaster Motoryzacyjny, Dolnośląski Klaster Lotniczy, Klaster Technologii Kosmicznych. Ukraina też ma swoje doświadczenia w tych nowych technologiach i dla nas to też jest szansa, żeby skorzystać z tej wiedzy, którą posiadają Ukraińcy.